Cześć moi drodzy, chcę Wam dzisiaj przedstawić książkę, taką odwróconą historię, ponieważ bardzo często, przynajmniej ja w dzieciństwie, prosiłam swoich rodziców o zwierzątko, najczęściej o psa. I oczywiście padała, padały różne argumenty, niestety nie dostałam tego psa. Pewnie zmagacie się z tym, nie wiem, czy to problemem, czy to bynajmniej tym częstym pytaniem, również Wy, dlatego postanowiłam Wam przedstawić książeczkę, która jest trochę odwróconą sytuacją. Dzieci to koszmarne zwierzątka domowe. Jak Wam się podoba ten tytuł? Bo mnie już zachęcił do tego, żeby, żeby tutaj zajrzeć. Spójrzcie na ilustrację. Kto tu kogo przytula? Historia jest o tym, że pewna niedźwiedziczka na spacerze znalazła tego oto chowającego się chłopca. Chłopiec nic nie potrafił mówić, tylko robił apsik. Niedźwiedziczka się zakochała i tak jak to dziecko, ponieważ ona tu ma rolę dziecka, zabrała go do domu i prosi mamę, mogę go zatrzymać? I jak myślicie, mama się zgodziła? Pierwsze słowo było oczywiście nie, ale w summa summarum w końcu się zgodziła. Ale miała pełną odpowiedzialność, niedźwiedziczka miała wziąć za tego smyka. No i co? Okazało się, że mama miała rację, że dzieci to są koszmarne zwierzątka domowe. Co wyczyniał ten chłopczyk w domu? E, co robił? Czego nie robił? Czego nie chciał? Co psuł? I czy w ogóle psuł? E, to zachęcam Was już do książki. Mało tego, to nie jest tylko historia o tym, jak dzieci się zachowują w, rol, w rolach, że tak powiem, zwierzaków domowych. To jest książka również um, o odpowiedzialności, o opiece. Książka, która mimo takiego, takiej tej przewrócenia sytuacji bardzo dużo może uczyć. Na koniec ten chłopczyk znika. Jeżeli chcecie się dowiedzieć dlaczego i czy on się odnajduje, to też odsyłam Was do książeczki. Dzieci to koszmarne zwierzątka domowe. Naprawdę będziecie się bawić rewelacyjnie.